Dzień dobry albo dobry wieczór, bo nie wiem, jak wam wypadło. Witam was w odcinku Eryka. Hej, hej, tu Tutka. Byłam bardzo zdziwiona, nawet powiedziałabym rozpromieniona. Jak już tam wlazłeś, Eryku, to pływaj rekreacyjnie, bo u ciebie dosyć ciężko z fizycznością trenowaną. Czyżby przyszedł tutaj łowić ryby? Nareszcie jest w okolicy Ali, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Czy ty masz spodenki, czy ty mi obciach będziesz robił? Niech podejrzę, ma coś tam? A może zdarzy się cud, nie przypuszczam, ale to już jest duży krok, krok do przodu. Kiedy kliknęłam na jego dom, aby rozpocząć na tym samym sejfie rozgrywkę właśnie jego postacią, zdziwiłam się, kiedy wyskoczył na mnie nagi tors. No i okazało się, że Eryk potrafi sam tutaj trafić, z tym, że nic nie gwarantuje, że jednocześnie w tym samym czasie trafi tutaj Ala. Dobra, a potem sobie wędkuj na przynętę. Masz tylko kapitana Ościaka. Wiesz co, on jest taki sympatyczny, że może iść na ryby. Zobaczymy, co tam uda nam się wyciągnąć. A ja będę tutaj czujnym okiem, jak jastrząb, wyglądać za Alą z samej ciekawości, bo oni w końcu też muszą sami do siebie zagadać, bez mojej ingerencji. Czy to jest możliwe? Zaczynam wątpić. Nie wiem, jak to jest z pogodą tutaj. Wcześniej były nieprawdopodobne upały. W tej chwili przez trzy mniej więcej dni jest pochmurno, ponuro, pada deszcz, parno. O, masz styl życia w trakcie rozwoju. Gratuluję. Drugi poziom sprawno... Co ty znowu? No dobra, wyłaź z tej wody, nie będę ingerować, masz lęki, fobię, nie wiem, gdzie to się wyłącza, irytuje mnie to strasznie. A z drugiej strony, może to jest fajna rzecz, może trzeba by było nad tym popracować. Czy ty będziesz w tych gadkach zasuwał w bliżej nieokreślonym kierunku, czy... No dobra. No to jestem ciekawa, nie mniej niż ostatnimi razy, czy coś z tego się urodzi, ale tak jak już wcześniej wspominałam, szczerze wątpię. Nie wiem, który powinien mieć poziom umiejętności wędkarskich, pewnie jakiś dziesiąty co najmniej, bo Eryk zaczyna zachowywać się dla mnie trochę zabawnie. Mnie to osobiście bawi, ale dla rozgrywki to się ma nijak. Kiedy był w ruinach na zabawie, którą zaprosiła jedna z przyjaciółek, no przyjaciółek, znajomych, bo on tam się w zasadzie zaprzyjaźnił z dwoma osobami, ale o tym potem. Jedne osoby wydawały się mu zbyt radosne, inni zbyt pewni siebie. W końcu położył się na kamiennej ławeczce i tam sobie przyciął komarka. Dla mnie zachowanie jak na taką młodą osobę pełną wyobraźni i fascynacji światem, no było to takie, no ciekawa jestem, Eryk się rozwija we własnym tempie. Ja mogę długo rozmawiać, oglądać, rozglądać się, bo ja to po prostu lubię. Lubię motyle, lubię patrzeć, jak woda plumka, błyszczy i lubię marzyć o nowej karcie graficznej. Co ty chcesz? No to bardzo dobrze, że śmiechom nie było końca, że udzieliłeś jakiejś rady. Ja tego nie pamiętam, ale w końcu mam prawo. No i tak jak mówię, mogłabym stać i patrzeć, jak on te ryby łowi, ponieważ wszystko wokół gdzieś tam się zmienia, jakieś pyłki fruwają, simy sobie przechodzą. No ja mam chyba taką <laughs> naturę troszkę jak Eryk, a czepiam się go nieprawdopodobnie, ale myślę, że wam to się może bardzo mocno znudzić, jak to jest z jego potrzebami, trochę nie dospał, ale jest okej. Więc ja może postoję chwilę, popatrzę się w zieleń, a kiedy uznam, że to już jest na granicy waszej cierpliwości, po prostu przerwę rozgrywkę i wrócę, kiedy nabiję sobie Eryk kolejny poziom. Fajnie te ryby pluskają tutaj. Mam wrażenie, jakby tutaj było bardzo wiele różnych ryb, które nie bywają w każdym miejscu. Widziałam podobne gdzieś tam na Sulani. No nie, nie będzie tutaj naszej Ali, a ja na chwilę was zostawiam. Poziomu nie nabiłam. Leję jak diabli. Bąbelki na wodzie się pokazują coraz większe. Ali nie ma. <laughs> Eryk sterczy głównie wyławia wodorosty. Może taka pasja, może lubi zupy z wodorostami. Ja się początkowo nie mogłam przyzwyczaić, a w tej chwili wcinałabym, nie ma problemu. O Eryku, wejrzę dla przyzwoitości coś złów, bo stąd idziemy, bo nie będziemy coś ładnego, paletkę jakąś. No dobra. Nabijesz ten poziom, widzę się z wami gdzieś na jakimś jedzonku, bo Eryk jest niegotujący i niezamierzający. Ja tylko na taką małą chwileczkę, popatrzcie. Bardzo możliwe, że tutaj są przepiękne widoki na tych działkach mieszkalnych, typowo pod zabudowę do zamieszkania. Pewnie tam, jakbym się uparła, to nikt by mi nie zabronił zrobić tutaj użytkowej działki, ale w zasadzie byliśmy wszędzie. Tutaj jest to miejsce z schowkiem na szczotki, gdzie można troszkę macanek zaobserwować, a i oczywiście drabinki dla dzieci, bo jak żeby inaczej grill. Tutaj pewnie jest dom pod wynajem, tutaj jest elegancki klub w pobliżu zamieszkania Ali. W tym miejscu Klub nocny, siłownia, która mi się nie podoba, muszę ją zmienić. Czytałam chyba na społeczności, że ktoś się za to zabrał, więc może się skuszę, poproszę i zamieszczę. No tyle. Eryk będzie musiał chyba zjeść gdzie indziej albo sobie sam coś zrobić. No a że nie ma tego w zwyczaju i jedziemy gdzieś indziej. Wiecie co, ja chyba już nie umiem funkcjonować w czystej, gołej grze. Chciałam z Erykiem pójść do restauracji i nie wiem, czy stan zaćmienia umysłowego, czy po prostu nie ma restauracji. Postawiłam tą szezlamę, bo pierwsza pod rękę mi wpadła, zresztą ją lubię, mam do niej sentyment. Poproś o stolik, proszę cię bardzo. Tu znowu dzikie upały. No, nie będę się wtrącać, niech będą dzikie upały, zawsze to lepiej niż taka pomroczność jasna. No, kochany, bierz ten stolik.
Kimlu.
Jaka ładna simeczka. Oj, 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 oj. Ładna jesteś.
Huh. Ah, Yamakalu.
Nie przypuszczam, żeby tutaj spotkał Bella. Zmienił mi się chyba tak, zmienił mi się przez przypadek niechcący przy stawianiu gry skin.
Ah.
I w tym momencie nie rozpoznaję simów, które, których rozpoznawałam z zamkniętymi oczami, ale może nawet to jest ciekawe. Jest jak jest. Gdzie jesteś, Eryku? Dobra, subcio, idź tam do tego stolika, zamów sobie coś.
Boy, Bigrinoy.
Może to będzie dla ciebie też część odkrywania świata.
Ship.
Proszę bardzo, smacznego. Siadaj, chłopaku. I jedziemy. Lubię tą restaurację, nawet specjalnie w niej nie grzebię. Przepraszam, a to co? Nie rozmawiaj, jeść masz. Zamów do stolika, proszę. Nie rozmawiaj. Chłopaku! Masz stolik, to go trzymaj tutaj za oparcie krzesło, bo cię wykopsają. Aha, czyli można też czegoś się napić. Eryk nie ma w zwyczaju, nawet nie wiem, czy ma jakiś zakres tam w ogóle. Mroczny wiatr. Mam dosyć mrocznych ostatnio. <laughs> Dobra. Jeszcze masz kilka groszy, czyli jedziemy to. Uhu, kuchnia zupełnie nie do rozpoznania. Żadnych przystawek. Kiedyś The Sims było bardzo dowcipne, pamiętam, w jedynce, w dwójce komentarze, opisy były naprawdę takie z jajem, takie bezpośrednie. No tu chyba czasami się zdarzają już tylko w czwórce w takich bestia z wolnego wybiegu opisach. Artystyczne rybne trio, antrykot, no nie wiem, makaronowy wulkan, jajko, już tako to tako, masz chłopie do tego talent, jedziesz. Żadnych deserów, jarmark, o to jest mi bliższe zdecydowanie.
Niesamowicie nowoczesną kuchnię dająca, czyli po prostu z ziemniaków będą w stanie zrobić krople rosy w oddechu pomidora na wyściółce z grillowanych groszków zielonych. Bo pewnie tak by mogło być. Pewnie będziesz czekał tydzień, czy ja będę musiała znowu wstawić moją ukochaną restaurację do Oazy Zdrój, która mi funkcjonuje jak po sznurku. No tutaj tego ducha nie ma, Ali nie ma. Ja się z wami chwilowo żegnam. Uwielbiam ten tramwaj. Oj, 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 jaki on być fajny. Ludzie dobrzy, podali to szybko. Ja chciałam się rozłączyć na długie tygodnie, a tutaj wcinaj
Gee.
zdjęcie. Tak, to jest jak najbardziej to, co powinieneś zrobić. Ładnie to wygląda. Bardzo fajnie, ja się troszeczkę nabijam, ale ja jestem prosty człowiek. Frytka to frytka, ziemniak to ziemniak, a tofu to tofu.
Ah, noosh noosh. Ah.
Przepięknie. Aż się prosi, żeby ten pierścionek zaręczynowy włożyć. Co my mamy? Festiwal Miłości? No nie. No nie, no jak to tak może być? No dobrze. No jak smakuje ci?
Oh, yesla.
Czyżby snobizm ci odpalił? Może jest rzeczywiście dobry. Ale chamsko odebrałam od razu kieliszek. A może chciał sobie wysączyć językiem z dna ostatnią kropelkę. No i jak?
Oh.
No tak, teraz będziesz robił zdjęcie? No tak, jak zjesz słusznie, to jest ta kolejność.
Oh. Tibu.
Pełne zdziwienie, Eryku, ty na takosach lecisz, wiem.
Oh.
Ładnie tutaj jest. No pewnie to by było bardziej w stylu Eryka. Ja w promenadzie Magnolii chyba to wstawiłam i śmiem twierdzić, że tu jest bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Jejku, jak ja sobie nie dobiorę reshade'a, to będę nieszczęśliwy. Dobra, Eryk, skończyłeś? Zbieraj się, zapłać. Nie, nie pójdziemy do domu. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. I znowu parowiec. Powietrze aż faluje. To nie jest kwestia mojego reshade'a, tylko chyba tego nieprawdopodobnego upału. Ale fajne, ale fajne. No lubię. Czyli wynikałoby z tego, że tam gdzieś jest wierzbowe. Namorzyny? No tak. Tu też można łowić ryby. Wiecie co, to będzie chyba łowiący odcinek. Wow. No, podoba mi się. No, ja i Eryk mamy naprawdę poważne szczęście. Tutaj jest burza, tam fala upałów. Wszyscy stoją zmoknięci jak kury. I co my tu możemy zrobić?
Alu, jesteś tu gdzieś? Alu. No, przerażona jest również guru miłości. A może powróżmy sobie z ręki? Idziesz siku? Wiesz co, to nie jest głupia. Potem będziesz musiał sobie porządnie zaspokoić towarzystwo. Co tobie się za zadziało? Uciekło, już nie ma? Wszedłeś do pomieszczenia pewnie dlatego. Ładnie ozdobione. No uważaj, że ma urok. O ma. Nie dziw się ekstra super sikaczem, tylko skorzy- nie gadaj z nim, skorzystaj, no ludzie.
What's up, Tip? Uh, Doi. Oi.
Nie. Czyżby kogoś trafił piorun? Okrzyk był nieco dziki. Nie, to może muzyka się na któryś z grzmotów nałożyła. Nie, był. Był piorun, był. No, przepiękny dzień miłości. Ja po prostu jestem zakochana. Zobaczymy, kto będzie pierwszy trafiony, a one, zobaczcie, z jakim zapałem malują. Wiecie co? Chyba lepiej jest dwojga złego iść połowić ryby w przepięknej
Fizzle Phoebe. Ruru Pinavi.
aurze, niż sterczyć tutaj, moknąć. Co ty możesz tutaj sobie zebrać, chłopie, tylko żeby ci nie trafiło. Co my tu mamy? Stokrotki, krzew różany. Wiesz co? Skup się na sikaniu na razie.
Jonah Pames.
Tutaj też jakieś flirty odchodzą. No i zobacz, Trąbalski, jesteś kompletnie sam. Gadać będziesz do klopa na miłość boską. Nie, absolutnie nie. Wiesz co? Załóż ty sobie Tindera, czy jak tamtemu Kupidynowi jest. Podejdź, no tu nie będziemy w kiblu robić zdjęć, już szybciutko. No przecież tak mi przykro, miało być tak pięknie, a jest jak zwykle. No cieszę się, czym się zachwycasz muzyką? Podoba ci się? Mój ulubiony utwór, bardzo się cieszę. A tutaj zamów jedzenie ze stoiska handlowego. Przykro mi, Eryku, jesteś najedzony. Zobaczymy, co ty zdziałasz w tym zakątku Kupidyna, żeby wreszcie i nieustająco nie mieć na tak niskim poziomie towarzystwa. Gdzie on jest? Tu on jest. No i otwórz zakątek Kupidyna. Zobaczymy, czy to tak ma być, czy jak.
Ushi.
Tańce, tańce, danse, danse. No jedziesz, Eryku, w garniaku będziesz. No trudno, cóż ja mam się wypowiadać. Hello, Eryku.
Ale musiałam zrestartować, kiedy byłam u niej w domu, nakręcałam jej odcinek, ponieważ jak ją wmurowało, tak została. Mhm, dobrze mówię. Takie zdjęcie. No, no, młodzi dorośli, zróbmy to w ten sposób. Ach, taki więcej romantyczny. Dobrze, nie będziemy wygłupiać się. Niech te dopasowania się tutaj wklikają. Ja nie wiem, bo nic nie zapisuję. Nie mam bladego pojęcia, co tu trzeba czynić, zaczynić. Tu Lilith. Nie zapisano żadnych simów o mnie. Mam nadzieję, że kiedy kliknę tutaj, to to zamknę. M C C, uciekaj, nie rób tutaj bałaganu, a my chyba wrócimy troszkę ryb połowić, bo... Albo Ryku, zaśpiewaj sobie. Hmm, tobie bardziej niż zabawa potrzebny jest druh. No z pozoru, tak szczerze mówiąc, to może wyglądać, że Eryk głównie biega po budkach, pisze i łowi ryby, ale myślę, że każda żmudna praca prowadzi potem w finale, w efekcie do wiedzy, do osiągnięć. Nasz misiek nazywa się Samigracja i chciałam Wam pokazać, korzystając z okazji, że gdzieś tam znowu coś próbuję złapać i pewnie to będą wodorosty, pokazać przyjaciół. Już pokazuję, już, już. To jest Toru, ten administrator budynku. O, udało Ci się coś złapać. Administrator budynku, zobaczmy może jego profil. To jest ten człowiek, który w absurdalnych strojach, jak diabeł z pudełka, wyskakiwał nam co chwilę. Doszłam do wniosku, że jeszcze raz go zobaczę z parasolką, spódniczce i niebieskich gumiakach, zacznę krzyczeć. Więc wolałam szybciutko go zmienić w nieco bardziej uczłowieczoną wersję samego siebie. Mamy tutaj Daichiego Kumabashiego, który skądinąd na pewno Wam jest znajomy z kompletnie innej rozgrywki. Również w jakiś sposób przypadli sobie z Erykiem do gustu. Tutaj jest zgodność charakteru i u Daichiego również. Dobra, bierz tą rybę, chłopaku, robi się wczesne popołudnie. Tu upału nie ma, trzeba będzie przebrać się, kolego. Zapraszam, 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 tu będą dobre drinki. Chodź, Daichi. Robisz za przyjaciela, to rób. Ciebie przybiorę. Mniej nonszalancko, proszę. A niech będzie w to, proszę.
Uh, Sapola? <laughs> Fuizok.
Lemtim Yanabi.
Schwabe.
Oh.
Tharg.
I pogadajcie sobie. Pogawędka, poznaj, opisz nowy pomysł, rozmawiaj o technikach fitnessu. No i bardzo dobrze.
Oh, yips.
Lume.
Ah,
Brenna.
A teraz może byś, przepraszam, czy to może przypadkiem?
Bondoy.
Nie, no nie chcę. Nie chcę w to wierzyć. Nie, powiedz, że nie. Nie, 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 nie. Czy jednak? No tak. Oj, Vlad, Vlad. Zamów drinka, zamów drinki dla grupy. Proszę bardzo, jakie tobie smakowało wino? Napijcie się jeszcze wina, pogadajcie.
Jawada Blindy.
Vlada też musiałam trochę zmienić, bo nie mogłam patrzeć na tego upiorczacha, który tutaj fruwał.
Saboon.
Ogaciłam go tylko pobieżnie.
Squamish Nibanu Trifa.
Chłopaki sobie pogadają.
Tarbabo.
Niech się dzieje, co ma się dziać. Niech troszeczkę się nasz Eryk odchamia.
Squarble Tarbahe Farbina.
Zobaczymy, czy nie ma gdzieś Ali. Wow! Wow! To don, to don, to don, to don, to don. Ja, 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 ja. Cza, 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 cza. Przepraszam. Pomagać im, czy nie pomagać? Zobaczymy, jak to będzie. Jak ona smutna znowu tutaj idzie gdzieś. Gdzie ty idziesz, kochana? Potańczyć, pobawić, posłuchać. Hej, ty, wstawaj. Ala przyszła. <laughs> Chyba nie ma szans. Chyba nie ma szans, żeby się w ten sposób mogli poznać. Mam okropną ochotę pomóc. Mam ochotę okropną im pomóc. Jejku, ja się muszę zachowywać. Przepraszam bardzo. Może potańczysz też? To tyle. Chyba mogłabym pouczestniczyć. A gdzie tu jest jakieś wydające dźwięki urządzenie? Nie wiem, oni tańczą, więc widocznie gdzieś jest tutaj. Dobra i tańcz, ale nie razem. Bo ja nie wiem, co to oznacza, jakiś wolny. A super, dobrze spędzać z tobą czas. Naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu. Mam nadzieję, że twoje odczucia są podobne. Pewnie, no i czy jesteś fajny? Sympatyczny. No dobra, chyba nic z tego nie będzie. Tańców nie będzie, zapoznania się nie będzie. Taka robota.
Combo.
Tutaj się zaangażowałeś? Dobra. No to ja czekam i patrzę. <laughs> Niech rozmawia, ważniejsze jest w tym momencie towarzystwo, ale widzimy, że to jest możliwe, że się spotkają zupełnie spontanicznie. A czy będą gadać, to szczerze wątpię. <laughs> Niemniej jednak, cóż nam zależy spróbować? Na pewno będziemy mogli ich zobaczyć w pobliżu siebie. Ty będziesz tańczył tutaj? No jasne.
Oh, Prita.
No nie mogę klikać, nie mogę ich poznawać, nie. Bardzo mam ochotę, bardzo mam ochotę. No dobra, może się jakoś tam zahaczą w ogólnej rozmowie. Ważne, że przebywają w podobnej miejscówce razem, to już jest postęp. No dobrze, a może włączysz się do rozmowy jakoś, coś tutaj? Wątpię.
Jedna.
Usiądź i rozmawiaj tutaj, tyle mogę zrobić, jakieś minusy ci lecą. No ja tak się cieszę, że wreszcie się spotkali, a to może oznaczać <laughs> po prostu, że się znielubią, no ja się zabiję. Tak go podsiadła znowu, eee. Dobra, nie tańcz, siadaj.
Nie podoba ci się Vlad, weź. Aha, bo ona jest wilkołakiem.
Drift swing.
No i tak. Tak właśnie. Tak właśnie, tak właśnie. Są koło siebie, ale w ogóle się nie widzą, nie zwracają na siebie uwagi. Ala poszła, więcej nie zrobię nic. No, nie ma rozmów. Ty, Vlad, zobacz, pracować. Alu, pogadajcie w jakiś dziwny sposób. Będzie coś z tego? Co my tutaj mamy? Już za zabawna osoba, zdobywanie nowego, dobrego przyjaciela, głębokie więzy, nowy przyjaciel, poczucie spełnienia w pobliżu zarozumiałego Sima. No, czyli tak jak mówię, znowu muchę w nosie. Zobacz, no, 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 no. No dobrze, <laughs> gadajcie sobie, chłopaki. Mam nadzieję, że orientacja ci się nie wygenerowała inna niż bym chciała. No ale cóż, samo życie. Patrzmy i cieszmy oczy chyba. Albo nie. <laughs> Zauważyła go? Nie wierzę. No. <laughs> Zobacz, ale szczerze wątpię. Gadaj, gadaj, bo ci to zaspokaja poczucie towarzystwa. Nie polubiłeś się z Wladislausem? No trudno. No a niestety, Ala ci się nie przewinęła w żaden sposób znajomych. Gdzie ty idziesz? Nie przerażaj mnie. Tutaj będziesz tańczył. Dobrze, jest to spontaniczne. No nie ma, nie ma Ali znajomych. Jeszcze nie nawiązali kontaktu ani wzrokowego, ani werbalnego. No dobra. Dansuj, dansuj. No pokaż, jakie masz muły. No pokaż, pokaż. Ala, ty to jesteś dziewczyna świeża. Z mocnym, świeżym postanowieniem. Taniec mam we krwi, a miej sobie, coś musisz mieć.
Yebu.
No i co, też jej nie widzisz? Nie, żadnego grania. Tutaj zaprzestań, zaprzestań tych działań. No i gdzie idziesz? Tu? Bez sensu. Mm, cierpię. Gdzie ty idziesz? Będziesz z Kobayashim rozmawiał, to rozmawia, ale się ekipa z nich zrobiła zresztą.
Bausu Orbe.
Dobra, siadaj tutaj. Usiądź i... Hmm. No nie ma gdzie usiąść. A może tak? Podejdź tutaj razem? Czy coś z tego będzie?
Dag dag.
Chyba nic. Chłopaki się zgadują na wyskoczenie gdzieś. Dodatkowo. No tak, a oczywiście co? No oczywiście co? Oczywiście już będzie chciał spać.
Clemp Flissera.
Czemu z ciebie kapie, skarbie? Daj, czy co to, to się dzieje? Tam leje, czy coś? No leje.
Esabi.
No i tak będzie stał jak ten koł. Pożegnał go. Pewnie gdzieś przyśnie. Z boku jak go znam i tyle go widzieli.
Fricagene. Basamu.
No tak. Idzie spać na sofę.
Albo Barlene.
Wiecie co?
Bitch.
<laughs> Ja zaczynam mieć wątpliwości, czy ja chcę, żeby oni się spotkali. A to jest człowiek, który kładzie się przed północą spać. Się, a już wstałeś? Nie, pewnie ci hałas przeszkodził. Paznokcie będzie oglądał. No, może jest to jakieś rozwiązanie. Ala tańczy, on siedzi sfrustrowany, że nie może. Jesteś zmęczony. Jest wycieńczony za trzy godziny. Ach, Eryku, no dobra, niech tak będzie. Gra rządzi, ja nie. Będzie musiał pójść do domu za chwilę. Jeszcze momencik, może poczekajmy.
Sigluna.
Odejdź tutaj. Będziesz grał. Aha, to żeby pogadać z Alą, to jesteś śpiący, a żeby pograć sobie na gitału, to gitału może być. To graj sobie. No nawet ci idzie, tak idzie całkiem, całkiem. Tam taka rotacja i ruch. No chyba tak możemy patrzeć sobie jeszcze tydzień. Bezskutecznie. Aha. Szkoda, że jakiegoś pudełeczka nie widać, tylko tak rzucają tymi pieniędzmi i wpada we fugi najwyraźniej. Jaka ładna dziewczyna. Dziewczyna, dziewczyna, dziewczyna. No, fajna. Dobra, jak masz być wycieńczony. Ja tylko zerknę, gdzie idzie Ala, co tam jest u góry. Hmm. Tutaj też są jakieś miejsca do siedzenia, do tańca. Podrygujesz sobie. No i dobrze. A ty, mój drogi, będziesz musiał chyba iść najnormalniej w świecie spać. Samo życie. Ja przywitam się z wami już w domu. <laughs> Zrobię teraz zdjęcie z tą niesamowitą miną. I chyba to będzie na tyle. Czy to jest jakaś nadzieja, że się spotkają? No nie wiem, zobaczymy. Na razie, pa, pa. Powrót Eryka do domu. Po zabawie w nocnym klubie był w Eryka stylu, czyli bardzo prosty, normalny, bez ekscesów prysznic, który zresztą też będzie zaraz brał, bo mamy już poranek, dziewiąta, upał jak diabli. Wyciągnęłam z lodówki Erykowi pastę Primavera. Niech sobie chłopak zje.
A dzisiaj myślę, że opiszę troszkę i poskłada w całość historię naszego miśka. Przy okazji sprawdzę, czy można cokolwiek z miśkiem zrobić. Można mu profil otworzyć. Nie jest ani przyjacielem, ani wrogiem. Ciekawa jestem, czy można go w jakikolwiek inny spo- sposób spotkać poza momentem, w którym będziemy mieli już ten bardzo wysoki poziom łowiectwa. Znaczy nie łowiectwa, tylko łowienia ryb. O, obraz wisi mi krzywo, mój sheldonizm cierpi, to nie ma symetrii, to jest niedobre. Czyli wszystko kończy się kolejnym upalnym Eryku. Upalnym. Poproszę, garderoba, zmień strój i upalne. To będzie coś tu, coś tu, coś tu. Dobra. To będzie kolejny dzień, który Eryk spędzi na poszukiwaniu samego siebie i klejeniu historii Miśka w jedną całość. Sądzę, że w międzyczasie rozejrzy się, czy przypadkiem nie będzie opłacalne zająć się jakąś pracą. Z widokiem na rozsłonecznione, rozświetlone i zielone miasto mówię Wam do widzenia, dobranoc, bo nie wiem, jak Wam wypadło. Hej, hej, tu Tutka.